I wanna do my own thing, but I think I follow the trend. It's been suggested, maybe I wanna be your best friend. Yeah, blind in my eye holes and just trying hard to see. I can.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony MrKOKOSfly, a to jest Battlefield 2. Niestety serwery Electronic Arts spadły i nie jestem w stanie grać ani w czwórkę, ani w trójkę, ani w jedynkę. Chciałbym jakiś filmik opublikować właśnie na czwartek, więc zdecydowałem się na dwójkę w ramach Revive Project, o którym mówiłem w jednym z moich filmików, czy wskrzeszenie Battlefielda 2 oraz Battlefielda 2142. Link do filmiku zamieszczę w opisie, żebym tego nie zrobił, to mi przypomnijcie. Zagramy sobie tutaj siłami specjalnymi. Widzę, że jesteśmy po stronie Unii Europejskiej. Niestety mapka jest taka dosyć kiepska. Już jakiś czas w nią grałem. Jakiś czas temu przynajmniej. Także powrót do starych czasów. Battlefield 2. Ja osobiście w tę grę za dużo nie grałem, kiedy się ukazała. Więcej grałem w Battlefielda 1942 i z nim mam związane pewne wspomnienia, chociaż nie przykuła mnie na dłużej. Pamiętam, że jarałem się, że można tam jeździć sobie czołgami, latać samolotami. To było coś naprawdę takiego wow, kurde, gra komputerowa, w której to wszystko jest możliwe, coś niesamowitego. Wcześniej jarałem się bardzo Call of Duty 1 i 2, ale nie grałem na multiplayerze, tylko jeżeli chodzi o kampanię single player. Chyba Battlefield 1942. Nie, no nie powiem, że był moim pierwszym multiplayerem, był po prostu moim pierwszym battlefieldowym multiplayerem. Pierwszym multiplayerem, w którym jeździłem sobie na pojazdach. To było super zajebiste. I wspomnienie zostało mi do dzisiaj. Także chciałbym tutaj trochę sentymentalnie podejść do tematu. Porozmawiać trochę o tych wcześniejszych Battlefieldach. Jestem ciekaw również, jakie wy mieliście pierwsze spotkanie z Battlefieldami. Ja osobiście pierwszy tytuł z tej wspaniałej serii, jaki mam w głowie, to jest, słuchajcie, Battlefield Bad Company 2. Dla mnie to jest coś niesamowitego. Ta gra przyciągnęła mnie naprawdę na bardzo długie godziny. O, rety, tutaj O, oni tutaj byli cały czas? Jezus Maria. The hell? Jak sami widzicie, tutaj jest chyba torba medyka, ale nie jestem w stanie się leczyć, bo nie jestem w tym teamie. Ja pierdzielę, przecież oni tutaj mają jakiegoś dziwnego spawna. Whatever, kompletnie nie znam tych mapek, szczerze wam mówiąc. Szczerze wam powiem, że nie znam tych mapek kompletnie, no ale w dodatku do Battlefielda 3 były niektóre z map z Battlefielda 2, na przykład Wake Island albo Szturm na Karkand. Także stąd te mapki nieco kojarzę. Ale tak na dobrą sprawę to, o czym zacząłem mówić wcześniej, to właśnie Battlefield Bad Company 2 przykuł moją uwagę na bardzo długo. Pamiętam, jak grałem chyba nawet w otwartą betę na takiej mapce, która była cała śnieżna, były ruiny, było takie wzgórze, na którym było mnóstwo snajperów, bo oczywiście skoro wzgórze, to mnóstwo snajperów. Strona, i to było w trybie szturmu, o ile sobie dobrze przypominam. No i spędziłem setki godzin w Battlefieldzie Bad Company 2. Nie pamiętam ile dokładnie, ale to było sporo. W każdym razie nie dorobiłem się najwyższego stopnia, bo tam, żeby awansować na wyższy stopień, to naprawdę trzeba było... Jezus Maria, nie wiedziałem, że aż tyle trzeba naboi wystukać w gościa. Jakiś pancerny snajper. Trzeba było spędzić naprawdę... Ach, to był gamer. Trzeba było spędzić naprawdę no, setki godzin, żeby awansować na ten najwyższy poziom. I to była taka pierwsza gra, w której która faktycznie pochłonęła mnie mnóstwo czasu. Pierwsza gra multiplayer. Może nie licząc, powiedzmy, Quake'a, trójki, ale to już jest trochę inna para kaloszy. No i potem był oczywiście Battlefield 3, który do tej pory uważam za najlepszy Battlefield w dziejach. Chociaż tutaj jedyneczka będzie z nim śmiało mogła konkurować, bo jest to naprawdę gra fantastyczna. Ale o tym jeszcze sobie porozmawiamy. No i w Battlefieldzie trójce, grając w nią, wciągnąłem się na tyle, że tworzyłem taki gamingowy Stworzyłem gamingowy klan, taką grupę gamingową. O, ho, ho. Dwóch, czyżby? Okej, dobra, teraz poszedł drugi. Stworzyłem taką grupę gamingową, a ona się nazywała... Kurna, to było coś na D. DV było, Dark Visions. O. To była grupa stworzona z gościem, którym współpracowałem przy rozwijaniu serwera o nazwie Bimbrownia. Był to serwer do Battlefielda 3, znaczy to była taka, powiedzmy, grupa gamingowa. O Jezus. Tutaj zapominam, że przy tak jakby drugim wyciągnięciu broni zmienia się tryb ognia, na przykład z automatycznego na pojedyncze albo na burst fire i trochę jest to takie irytujące. Nie ogarnąłem sterowania w tej grze jeszcze do końca, nie mam tutaj na lewym przycisku myszy, bo po lewej stronie mojej myszki mam takie dwa przyciski, nie mam ustawionych wyboru broni, nie mam ustawionej. No i chyba to się raczej nie zmieni, no bo nie zamierzam w Battlefielda 2 jakoś tak więcej grać. No i w każdym razie Bimbrownia to był taka pierwsza społeczność, pierwsza i jedyna, no pierwsza społeczność w Battlefieldzie 3, w którą się mocno wciągnąłem. Zostałem tam administratorem serwera do Battlefielda 3 wraz właśnie z Majkim, Majki85, jeżeli to oglądasz, to serdecznie cię pozdrawiam. I dbaliśmy o to, żeby ten serwer się rozwijał. Tak na dobrą sprawę podnieśliśmy całkowicie, można by powiedzieć, z klęczek, podnieśliśmy całkowicie z klęczek oddział Battlefielda w tym multigamingu. Niestety stało się coś złego, a mianowicie właściciel Bimbrowni okazał się być człowiekiem wątpliwych, powiedzmy, intencji, krótko mówiąc. No i musieliśmy się po prostu pożegnać. I założyliśmy z Mikeyem właśnie naszą własną grupę gamingową, która nazywała się Dark Visions. Włożyliśmy w to mnóstwo pracy, była postawiona strona internetowa, mieliśmy serwer również.
Oj, zdjęli mnie z takiej odległości. Mieliśmy również własny serwer, zaczęliśmy to wszystko rozwijać. No i postanowiłem założyć kanał na YouTubie, jako że naprawdę dobrze sobie w tym Battlefieldzie 3 radziłem. Do dzisiaj pamiętam mój pierwszy filmik z Battlefielda 3, jeżeli chcecie, to możecie obczaić go. Jest to chyba tak na dobrą sprawę w ogóle pierwszy film na moim kanale i rozegrałem go na operacji Metro. Nie na 64 graczy, tylko trochę na mniej. Na operacji Metro, gdzie poszło mi po prostu fenomenalnie. Wykręciłem jakiś ogromny wynik. Zaszedłem przeciwników od tyłu, pokosiłem ich tam wszystkich. Byłem kompletnie zachwycony tym, co się tam dzieje. Ludzie też jakoś tak nie dowierzali za bardzo. Było takich kilka ciekawych komentarzy. No w każdym razie pamiętam po prostu jak dzisiaj urywki z tego filmiku, przynajmniej może nie jakoś specjalnie cały filmik. No i tak się zaczęła moja przygoda z YouTube'em. Założyłem kanał MrKOKOSfly. Z tego co pamiętam, chciałem założyć kanał KOKOSfly, ale... Znaczy miałem wcześniej konto KOKOSfly, z tym, że ono okazało się być zbanowane. Nie mam zielonego pojęcia, co ja tam robiłem, że to konto zostało zbanowane. No ja sobie nie przypominam, żebym wrzucał jakieś zakazane treści, ale może tak się działo. Kto to wie? No tak, to się podchodzi ziomuś. Uff, chyba ktoś mnie tutaj uratował. W każdym razie tak się właśnie stało, że ten kanał był zbanowany. No i założyłem w takim razie MrKOKOSfly, zacząłem kręcić filmiki z Battlefielda 3. Przede wszystkim na początku to tylko i wyłącznie z tej gry. Jakieś triki, porady, różnego rodzaju rzeczy, ponieważ no po przegraniu kilkuset godzin w dany tytuł, ograniu tych wszystkich mapek wielokrotnie, no wiadomo, że człowiek poznaje pewne rzeczy, które następnie starałem się po prostu przekazać osobom, które odwiedzały mój kanał. I tak to się wszystko... Jezus Maria.
Asystę dostałem. Tak to się wszystko generalnie zaczęło. Następnie po Battlefieldzie 3 nadszedł czas na nową, kolejną odsłonę. Grałem w betę Battlefielda 4, o czym zapewne większość z Was wie. I beta była fantastyczna, naprawdę grało się świetnie. Byłem podjarany tą produkcją na maksa, wreszcie coś nowego, jakiś nowy Battlefield, kody wychodziły jeden po drugim. Nie powiem, że to było to samo, tak. W każdym razie kody wychodziły jeden po drugim. Czekaj, tutaj mam jakąś sytuację ze snajperem. Chyba został zabity, czy nie? Żadnego pojęcia, ale tam jest w każdym razie apteczka. Prawie mnie sprzątnął, że tutaj mam dwa takie cienkie paseczki zdrowia. No i byłem generalnie Battlefieldem 4 dosyć zachwycony. Niestety pełna wersja tej produkcji okazała się strasznie kiepska. Ten osławiony netcode, o którym pewnie słyszeliście, powodował, że prowadzenie ognia było istną udręką, strzelaliście do kogoś, to padaliście w zupełnie randomowy sposób. No nie dało się wykorzystać tak jakby swojego potencjału, tego, czego się nauczyliście w trójce. Jeżeli byliście dobrzy, to tak jakby w tej czwórce to i tak w żaden sposób nie zostało to, powiedzmy, wykorzystane, co było niesamowicie kiepskie. O, w mordę, nie żyję. Co było niesamowicie kiepskie i nikomu z nas, doświadczonym graczom BFA 3, się zupełnie nie podobało. Zajęło to bardzo dużo czasu DICE oraz Electronic Arts, ale przede wszystkim DICE, żeby naprawić tę grę, doprowadzić ją do stanu, który znacie z dnia dzisiejszego, do stanu używalności, jako takiej używalności. W tej chwili, kiedy wyszedł Battlefield 1, można by powiedzieć, że Battlefield 4 to jest taka dobra, stara gra. Ale ani ona nie jest stara, ani ona nie jest specjalnie dobra mimo wszystko. Nie mogę zapomnieć, ja w jaki sposób wkurwiałem się na ten netcode. Jak mi kością, ością, kością, ością w gardle stawało to prowadzenie ognia, to gniecie w randomowych sytuacjach. Wtedy, kiedy w Battlefieldzie 3 Wtedy, kiedy w Battlefieldzie 3 zupełnie nie byłbym, powiedzmy, w stanie zginąć, byłbym w stanie sobie poradzić z przeciwnikami, to w czwórce mnóstwo było takich kupowatych sytuacji, kiedy padaliście, kiedy niesłusznie padaliście, kiedy ten wasz skill nie był, powiedzmy, przez grę potwierdzany, tylko wszystko było randomowe. Zresztą, no powiedzmy, do tej pory nie jest to na takim samym poziomie, jaki był w Battlefieldzie trójce, dlatego stawiałem sobie tą część BF-a po prostu stawiałem sobie tą część BF-a po prostu za wzór. Za wzór, jak powinna wyglądać dobrze zrobiona gra z dobrym netcodem, działająca, promująca umiejętności, a nie jakąś tam randomowość. To było dla mnie istotne i to nadal jest dla mnie istotne, kiedy widzę jakąś produkcję, tak? No nie może być jakiejś takiej dziwnej kupy, gdzie stwierdzicie, że strzelaliście do tego gościa i faktycznie widać to było, że prowadzicie ten ogień celnie, a on jednak nie obrywa, nie jest w stanie zginąć i coś się dzieje. W angielsku to się chyba nazywa shenanigans, czyli taka, nie wiem, kurna, jak to nawet przetłumaczyć, taka kupa, takie gówno, takie coś śmierdzącego, czego jak w to gracie, to aż po prostu płaczecie, bo kole was w oczy jak krojenie cebuli. No i ukazał się w tej chwili Battlefield 1, który uważam za produkcję naprawdę niezwykle, ale to niezwykle udaną. Oprócz jakichś tam, powiedzmy, małych bugów, które są aktualnie nieodzowną częścią jakiejkolwiek produkcji AAA. Tej z najwyższej półki produkcji, która jest wypuszczana przez renomowane firmy, wkładające wiele milionów dolarów albo wiele setek tysięcy dolarów, euro, jakiejkolwiek waluty w to, żeby ta gra miała ręce i nogi.
Są nieodzowną częścią gry. Kiedyś tych produkcji, kiedyś było zupełnie inaczej. Tak mi się wydaje, wypuszczano gotowe, dobre, przetestowane, sprawdzone produkty. Oczywiście one były sprawdzane głównie przez deweloperów, przez zapalonych ludzi, graczy samych zresztą, którzy to robili. Potem tworzenie gier stało się biznesem. Jak to w biznesie bywa, zjecie coś w jakiejś restauracji, możecie się zatruć, a w drugiej wszystko jest w porządku, nawet jeżeli to jest jakaś restauracja z wyższej półki, taki przykład zapodając. No i a propos Battlefielda 1, no nie mam się tutaj co do tego przyczepić jeszcze raz, do czego przyczepić, jeszcze raz powtórzę, dla mnie jest to gra praktycznie idealna i mogłaby być już mogliby nad nią powiedzmy nie pracować, jeżeli chodzi o usuwanie błędów, bo niektóre bugi, kurczę, no mówiłem w sumie o tych bugach, no jak na przykład zrespienie się w czołgu i niemożliwość ruszenia się tym czołgiem, tak? No akurat to było irytujące, ale niektóre bugi są dosyć śmieszne, szczególnie mnie bawią, chociażby to akurat nie jest bug, ale taka cecha tej jedynki, bawi mnie niemożebnie ragdoll obecny w jedynce. Bawi mnie ragdoll obecny w jedynce, który jest bardzo zabawny, kiedy widzicie, jak jakieś ciało przelatuje kilkaset metrów z jednego punktu do drugiego, bo jest niesione jakąś siłą wielkiego odrzutu. No i można się przy tym uśmiać, nagrać jakiś śmieszny filmik. O, tam się chyba... A zaraz się tam wybiorę do nich. Nagrać jakiś śmieszny filmik, także to jest akurat w miarę pozytywne według moich odczuć. Potrzebnie w ogóle tam... Tutaj trzymam prawy przycisk myszki, żeby tak jakby ten granat rzucić dalej. Nie mam wyczucia jeszcze za bardzo. I to nawet nie powiem, że jeszcze nie mam wyczucia, no bo po prostu nie mam wyczucia. Generalnie to jest to, co chciałem wam powiedzieć. No, wierzę, że Battlefield 1 będzie, myślę, jestem o tym całkowicie przekonany, że poniesie dumnie pałę zwycięstwa Battlefieldów, że stanie się taką produkcją, dzięki której... Jaki spam, Jezus Maria. Że stanie się Battlefield 1 taką produkcją, dzięki której ta seria zyska uznanie wśród graczy i zyska bardzo duży stopień rozpoznawalności. Że będzie dzięki temu w stanie konkurować z serią Call of Duty. Wiecie, że ta seria jest bardzo popularna i może nawet nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale generalnie wśród graczy jako takich. Spam granatami. Jest bardzo popularna wśród graczy jako takich. Wow. I bardzo bym chciał, żeby spopularyzowała się jeszcze bardziej. Żeby dzięki temu ludzie faktycznie uwierzyli i zobaczyli w Ameryce, że jest coś takiego jak Battlefield, że jest to dobre, że można też spędzić długie godziny, setki godzin przy tej znakomitej produkcji. Będzie po prostu lepiej, z korzyścią dla nas wszystkich, bo to jest oczywiście więcej kasy dla elektroników, więcej motywacji do tego, żeby robić kolejne części. Tylko mam nadzieję, że te części właśnie nie będą kupą. Mam nadzieję, że EA jako tako chociażby uczy się na swoich błędach, co niestety wielokrotnie udowadniali, że nie uczą się na swoich błędach, no ale być może pójdą w końcu po rozum do głowy i coś sobie przyswoją. I że gracze oczekują porządnych gier AAA, tak, z tej najwyższej półki. I myślę, że liderem tutaj w produkcji tego typu znakomitych tytułów jest CD Projekt Red, które wypuściło 3 części Wiedźmina. Każda z tych części jest zrobiona w sposób naprawdę świetny i nawet jeżeli Wiedźmin trójka na początku miał jakieś irytujące bugi, to zostały one szybko naprawione, a ogrom kontentu, który został dostarczony przez naszych krajan, był tak obezwładniający, że gracze byli w stanie po prostu wybaczyć te wszystkie niedoróbki i pewne uchybienia w Battlefieldzie, zaakceptować je i po prostu czekać z cierpliwością na jakieś patche poprawiające. Czekajcie, bo tutaj był koleś. Ach, kurna. Skapowałem się za późno, że był gamer postawiony. Wow, nie wiem, ile już nagrywam, już 23 minuty. Ten gameplay, ten meczyk będzie trwał jeszcze 21 minut, jak sami widzicie na tym liczniku. Jestem ciekaw waszych doświadczeń z serią, bo na pewno jeżeli chodzi o Battlefield 1, to porozmawiamy jeszcze nie raz na ten temat. Zamierzam oczywiście wrzucać Mnóstwo porad dla was, mnóstwo omówień danych broni, jakichś zestawów, jakichś wskazówek taktycznych, czyli to, z czego byłem znany w trójce. Chociaż coraz częściej, powiedzmy, nie chce mi się już nagrywać i wolę sobie na spokojnie pograć w giereczkę niż zajmować się właśnie nagrywaniem, bo też jedynka no wciągnęła mnie, jedyneczka wciągnęła mnie w bardzo dużym stopniu. O rety.
Is medic needed? Is medic needed?
Jedyneczka wciągnęła mnie w bardzo dużym stopniu. Czuję te same emocje, wam powiem, które odczuwałem, grając w Battlefielda 3. To znaczy, chce mi się po prostu wracać do tej gry. Jeżeli przychodzę zmęczony z pracy, to mam ochotę pyknąć sobie kilka rundek, grać sobie do tej drugiej w nocy, nie zważać na to, czy jestem śpiący, czy jutro idę do roboty. Nie, to nie jest ważne. Ważny jest ten fun, który daje ta produkcja. Myślę, że jeżeli dalibyśmy radę uzbierać regularnie jakieś pieniądze, moglibyśmy pomyśleć nad serwerem do Battlefielda 1. Ja tutaj specjalnie mówię o jakiejś wspólnej zbiórce, wspólnej zrzutce, z tego względu, że serwery jednak do Battlefielda 1 są dosyć drogie. Serwery do Battlefielda 1 są dosyć drogie, słuchajcie, i okej, kurna, wygraliśmy. Unia Europejska okazała się być najlepsza. Tutaj 156 do 0. Chińczycy zostali rozgromieni. Dziękuję wam serdecznie. Słuchajcie, serwer do Battlefielda 1 być może powstanie, być może powstanie jakaś grupa gamingowa, jakaś społeczność. Fajnie by było coś takiego zorganizować. Na pewno dam wam znać, kiedy powstanie tego typu projekt. Także dziękuję wam za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.